No, drodzy widzowie, subskrybujcie, <laughs> subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie, a na pewno nie pożałujecie.
Subskrybujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Dzień dobry widzowie, e, jesteśmy w Amsterdamie. Spotkałem e, Łukasza na dworcu e, w Amsterdamie, e, którego oczywiście jak zwykle zagadnę o, o bezdomność, jak e, to się stało. Dzień dobry, witam.
Siemanko, <laughs> z tej strony Łukasz.
Łukasz, e, słuchaj, mam do Ciebie pytanie. E, jak się to stało, że wylądowałeś na ulicy?
Stało się tak, że po prostu pracowałem w Polsce na jednym magazynie, stwierdziłem, że już nie będę tyle pracować na magazynie, więc pojechałem na Niemcy do pracy. Tam robiłem remonty, tam nas wyrolowali na pieniądze, no i jakoś się trafiło to, że przyjechałem do Holandii. Przyjechałem do Holandii, pracowałem już w wielu agencjach, no i okradziono mnie z dokumentów, szczególnie to byli Polacy, którzy Polacy okradają Polaków w Holandii na bezdomce. Więc to jest, no jakoś tak próbuję się wydostać stąd. A jak? Na pewno dojdę.
Jaki jest plan?
Plan jest na Niemcy, tam gdzie pracowałem wcześniej. W Niemcy, w Niemczech pracowałem cztery miesiące na fabryce rowerowej, na fabryce rowerów Cube elektrycznych i po prostu stamtąd zrezygnowałem, przyjechałem tu. I to był błąd wielki.
Czy, czy miałeś już jakiś kontakt z pracodawcą?
No tak, już z, z pracodawcą mam wszystko załatwione.
Okej.
Mieszkanie, wszystko jest.
I kiedy masz, kiedy musisz dotrzeć do pracy?
W poniedziałek do piętnastej godziny.
Eee, jaki jest plan na dostanie się tam?
Jutro wyjazd. <laughs> Na gapę. <laughs>
Ile kosztuje taki bilet?
Oje, nie wiem.
A nie orientowałeś się nawet, żeby spróbować nazbierać na przykład na kubku?
<laughs> Nie wiem, nie orientowałem się. <laughs> Nie, to za dużo, za dużo czasu.
Jak długo już jesteś na ulicy?
Na ulicy już jestem dwa miesiące.
Dwa miesiące? I to jest twój pierwszy raz, kiedy trafiłeś na ulicę?
No tak, to był, to jest pierwszy raz.
Pierwszy raz.
No tak.
W Polsce też byłeś albo w Niemczech?
W Polsce nie, w Polsce nie, ani w Niemczech. Pierwszy raz w Holandii.
I to e, jak, e, jak trafiłeś w ogóle do Holandii? Trafiłeś do biura pracy, czy... czy...
Tak, trafiłem do biura pracy. Właśnie biuro pracy było takie, że nie będę, nie będę mówić tego biura. Nawet nie chcę nawet mówić tego o tym biurze. Ale dużo, dużo, dużo jest słyszane o tej biurze, są bardzo negatywne opinie. Po prostu w mieszkaniach dziury na sufitach, zimno w pokoju, do zimnej pracy się przychodziło, bo się robiło na magazynie serów. Tam było zimno, mokro, do, z mokrego się przychodziło do mokrego, kaloryfery nie grzały, więc zrezygnowaliśmy z pracy i dostaliśmy okradzeni z dokumentów. Nie miałem paszportu, nie miałem w ogóle dowodu osobistego, wszystkie rzeczy osobiste zostały wyrzucone.
Wyrzucone jak normalnie psu. Po prostu wzięte, wzięte w torbę, wyrzucone na plac. I tylko z plecakiem już został. Już został plecak.
Czyli od razu pozbyliście się jakby mieszkania również, pozbywając się pracy, tak?
Tak. Tak. Potem jakby chcieli ogarniać pracę, to już były w Holandii postoje są.
A.
W Holandii były postoje. My trafili akurat na postoje, że były pracy, nie było pracy, była praca, nie była pracy. Się chodziło do pracy, dwa dni się chodziło, trzy dni wolnego. Dwa dni się chodziło, trzy dni wolnego. Więc to były zarobki bardzo małe.
Czyli wielkich pieniędzy z tego też nie było.
No. A mieszkania w Holandii drogie.
W jakich miejscowościach przebywałeś na bezdomce?
Wow, w miejscowościach? W każdej praktycznie. Ciągle pociągiem jeżdżę. Lubię cały, cały czas pociągu jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę sobie od Amsterdamu po Venlo, po Enschede, Gro, nawet czasami na Niemcy sobie jadę na Gronau.
Cały czas siedzisz w pociągu.
No to czemu nie?
Cały czas wszystko na gapę.
No cały czas na gapę.
Zdarza ci się, że cię złapią?
Już złapaliśmy. Już, już dziesięć razy mnie złapali. dziesięć mandatów mam, tylko mandaty.
Ale to tutaj w Holandii, czy, czy w Niemczech też?
No w Holandii, w Holandii. W Niemczech ani raz mnie nie złapali. sześć godzin jechałem i mnie złapali. trzy godziny w toalecie siedziałem.
Okej, czy, czyli jakby musisz się ewakuować stąd, żeby...
No tak.
<laughs> Okej, <laughs> rozumiem.
No.
No to, to na twoim miejscu no też albo bym to uregulował, no co, co by było moim priorytetem na pewno, no ale to nie mi jest oceniać to, ja akceptuję to, to jest twój wybór, tak jak ty to sobie wymyśliłeś.
No. No, hardcore, no. Życie na hardcore.
E, powiedz mi, skąd pochodzisz z Polski?
Ja pochodzę ze Śląska, kurde Śląsk, Siemianowice.
Siemianowice Śląskie.
Tak jest.
Okej. Interesujesz się też piłką?
Piłką też, ale siatkówką bardziej.
Bardziej siatkówką.
No.
Jest też w Siemianowicach jakaś drużyna siatkarska?
Nie, nie ma. <laughs> Nie ma.
Nie ma. A w pobliżu, najbliższa?
Nie ma. To jest yy, Sokół Chorzów chyba.
A kibicowałeś tej drużynie, czy, czy jakiejś innej?
No grałem, grałem dziesięć lat w siatkówkę.
Sam grałeś i to też grałeś w Sokole Chorzów?
No. Nie, ja grałem w Muks Michałkowice.
Aha, okej, jakiś mniejszy klub.
No, w szkole.
Nie było perspektyw na karierę?
Nie.
Co przeszkodziło?
<laughs> Nie, kobiety.
<laughs> Rozumiem. Czyli pokusy. Powiedz mi, jak to się stało, że e, okej, trafiłeś na ulicę, e, jesteś od czegoś też uzależniony?
Nie no, ja jak każdy Polak czasami se zajara, no w Holandii to legalne, to co, czemu nie? Co się ukrywać? Normalnie se jaram.
Okej, ale jest to regularne palenie.
Nie, no co ty? Nie no, co ty, aż tak nie. Co tam, jeden blat na tydzień, to nie jest dużo.
A, okej, rozumiem, czyli nie są to jakieś tam, że musisz codziennie spalić przynajmniej jednego lolka, żeby...
Nie. Nie, to nie jest tak. Nie.
E, rozumiem, rozumiem.
<laughs>
Czyli jakby w każdej chwili też możesz to odstawić.
No tak, jak najbardziej.
A przynajmniej spróbować, no bo
W Niemczech to nie, w Niemczech, w Niemczech to nielegalne, więc będę musiał, będę musiał odstawić, nie?
no tam będziesz musiał to odstawić, no chyba że będziesz wchodził w konflikt z prawem, choć wiem, że prawo w Niemczech ma też się zmienić pod względem e, posiadania, także jeżeli to...
No <laughs> właśnie. Tak jest. Do dwóch lat się ma zmienić wszystko.
Tak, to tam się ma zmienić z tego, co słyszałem, ale kiedy to ma wejść, to mnie nie interesowało, więc nie, dalej nie, nie, nie odszukiwałem tego. E, powiedz mi jeszcze, e, jest teraz plan do tego, żeby się wyciągnąć, czyli rozumiem, że masz nagraną pracę, transport do pracy, mieszkanie, tylko jedyne co, musisz dostać się po prostu do Niemczech.
No tak, dostać się do Niemiec, ale to nie jest problem. Z Niemiec wyjechałem, z Niemiec do Niemiec wrócę, no.
Okej, tam masz wszystkie, wszystkie kwity, masz poogarniane, e, Steuernumer, e, okej, okej.
Tak, to już mam wszystko poogarnięte. Wszystko.
Czyli no, ja mam nadzieję i trzymam kciuki, że dostaniesz się tam do poniedziałku i że jakoś za parę tygodni będziemy mogli się spotkać i pokazać, jak się wychodzi z bezdomności.
No jasne. Jak się wstaje na nogi.
Dokładnie. Powiedz mi, e, w jakich wszystkich miejscowościach e, spędzałeś e, w Holandii dłuższe jakieś tam, oczywiście poza zwiedzania tego pociągiem, tylko przejazdem, ale żeby, żeby zwiedzić jakieś miasto.
To jest...
Co zwiedziłeś w Holandii?
To jest Go, Gouda, Gouda, Utrecht, Amsterdam, Herte, Hertogenbosch, Tiel, yy, Bodegraven, Alphen aan de Rijn, Woerden, Wijchen. No praktycznie wszystkie.
Wszystkie większe miejscowości, ale byłeś tam rzeczywiście jakoś, przechadzałeś się po...
Ven, Venlo, no wszystkie takie. No tak. Po prostu sobie pochodziłem po mieście i tyle.
po...
Wieczór się zbliżał, to trzeba było z większego miasta jechać na mniejsze, bo tam lepsze lokacje do spania.
Dobrze, powiedz mi teraz jeszcze, bo wiadomo, że no, trzeba coś jeść, tak?
No.
E, nie wiem, jesteś też, palisz też papierosy?
No nie, szlug nie jaram już. Szlugi już porzuciłem, ale tak.
Czyli jedzenie co zioło, no i wiadomo, że jedzenie.
No. No.
Jak, jak zdobywasz środki na, na, na swoje utrzymanie?
Normalnie wszystko, pieniądze leżą na ziemi. Puszka też, to też pieniądze. Puszka, jedna, jedna puszka piętnaście centów, dwadzieścia puszek mam trzy euro i co mi, co mi strasznego.
A, czyli zbierasz sobie fanty po prostu. A czy mówisz o, o Niemczech?
Pieczywo kupuję... Nie, w Holandii. W Holandii.
W Holandii już też puszki są... E...
Tak, wszystkie, wszystkie są puszki już zwrotne.
Aha, okej.
Bo teraz to już wprowadzili w tym roku właśnie.
No wiedziałem, że to mieli, mieli wprowadzić, ale nie wiem, nie pamiętałem kiedy.
Przez to, przez to ludzie, przez to ludzie, ludzie wyrzucają, a ludzie po prostu zbierają to. No i zbierają, jakoś mają.
Okej, widzisz, no to ja czegoś się od ciebie dowiedziałem. Może przestanę też wyrzucać te puszki do śmieci, bo ja dalej je wyrzucałem, nie, nie wiedziałem o tym, że coś takiego się zmieniło.
<laughs>
Może jakaś forma oszczędności się przyda. <laughs> eee, słuchaj, e, powiedz mi jeszcze, które z miast najbardziej w Holandii spodobało ci się?
Ło, najładniejsze to jest Gouda. Najładniejsze miasto.
Co takiego jest ciekawego w tym mieście?
Muze Muzeum Sera.
Muzeum Sera.
No, bardzo fajne Muzeum Sera jest.
Odwiedziłeś je?
No. I no kijowo, bo plastikowe sery były, nie?
Aha, czyli jakby rekwizyty zamiast prawdziwego sera, no, no wiadomo, te, tak długo niektórych serów nie można przetrzymywać, być może stąd te, te rekwizyty.
No, no, no.
E, Słuchaj, chciałbym cię jeszcze zapytać, e, kim jesteś z e, zawodu?
Z zawodu?
Tak?
O, to to jest dobra historia! Bo historia wygląda tak, że y, wchodziłem na początku do y, wielolet, wielo, wielozawodowej klasy na cukiernika, a mi się nie spodobało, bo nie było przedmiotów zawodowych, a były egzaminy zawodowe i nic nie wiedziałem o maszynach. No to przeszedłem się do technikum. W technikum byłem na technikum gastronomicznym, na kucharza, technikum siupłem, no i potem do zawodówki i potem byłem na kucharza w zawodówce. Była trzecia klasa, pół roku do końca szkoły, a Łukaszowi odbiła palma, bo nie chciał mieć, nie dostawał płacone za praktyki miesięczne i pojechał sobie do Holandii na pół roku i stracił szkołę. I nie mam zawodu wyuczonego.
Czyli ile brakowało ci z zakończenia?
No bo pół roku, pół roku.
Pół roku i zrezygnowałeś z nauki.
A, no, a, pojecha, a, pojechałem, na, a pojechałem na rok do, na rok do Holandii. W wieku osiemnastu lat pierwszy raz pojechałem do Holandii.
No, dziw, powiem dziwna decyzja, no ale to nie mi jest ciebie oceniać, jeżeli tak zdecydowałeś.
No, <laughs> głupota, głupota totalna. To, to, jest, to była głupota, o, no teraz sypluję w twarz, bo sześć lat, sześć lat wyuczonego zawodu mam. A tutaj jakbym się tak, tutaj jakbym miał papiery, to tutaj na kuchnię szybko łatwo, szybko łapią na zmywach. W Holandii, w Niemczech, w restauracjach szybko łatwo.
Powiedz mi jeszcze, ja wrócę do fantów. Ile jesteś w stanie zarobić dziennie, zbierając fanty?
Jak dobrym trafem po butelki na przykład półtora litra, dziesięć butelek to jest dwa i pół euro. Z dwadzieścia butelek to już jest pięć euro. No to, to nie jest, to nie jest źle.
Ile maksymalnie wyciągnąłeś?
Maksymalnie piętnaście.
piętnaście euro.
No.
Okej. Okay. No, nie.
Dobry, dobrym fartem jak, jak są dni meczowe. Dni meczowe się jedzie pod stadion. Pod stadionem pełno takich, co po prostu wyrzucają, wyciepują byle gdzie. No i się <laughs> zbiera, i się nazbiera potem.
No to, to fakt, to fakt. Na pewno, na pewno jest dużo łatwiej, bo tam, tam wszyscy wyrzucają wszystko na ziemię.
No tak.
Ja widziałem, byłem parę razy na meczu i to było coś nieprawdopodobnego, <laughs> jak to wyglądało po tym meczu.
No. <laughs> No.
To się zgadza. Słuchaj, no ze względu, że jesteś z Siemianowic Śląskich, to e, chciałbym cię zagadnąć, czy też e, rozmawiasz w gwarze.
No moja gwara jest taką niedobrą, bo jest krojc-, krojcowano. Ja, ja, no, dosłownie, ja jest krojcą.
Że się skrojcą.
Ja czasami godam, a czasami mówię. Ja się umia, umia się upodobnić do innych osób, żeby po prostu z nimi nawiązać kontakt. Bo jakby ciągle godał, to by ludzie mnie nie zrozumieli. A tak to jak mówię i gadam, no to ktoś tam coś rozumie. <laughs>
No nie, no jakbyś cały czas gadał po śląsku, to na pewno by cię nie zrozumieli. Ja cię akurat zrozumia, nie ma z tym najmniejszego problemu.
Ja też coś tam zrozumiem, ale... <laughs>
Powiedz mi, kurzyłeś dzisiaj zioło?
Dzisiaj? Nie. Dzisiaj nie. Dzisiaj nie.
To normalnie bywasz w takim normalnie humorze, czy...
No, no.
czy... No to ja nie chcę, to ja nie chcę cię widzieć, jakbyś się jeszcze skurzył.
Ja właśnie, ja właśnie jest taki uśmiechnięty ciągle.
To całkiem już by było...
<laughs>
To by wtedy to wyglądało już całkowicie.
No jest pozytywnie nastawiony, co mam płakać? Ciągle się śmiać najlepiej.
No...
Pozyty, pozytywne nastawienie dużo daje, no bo daje wiarę, daje wiarę, no.
No mi się wydaje, że...
Ja wierzę w to, że mi się uda.
A czy nie jest to może troszkę przypadkiem to, że no, wychodzisz już na prostą, tak? Bo tylko w poniedziałek musisz dostać się do Niemiec.
No tak.
Z tego, co słyszałem od ciebie, jazda na gapę no jest jakby twoją specjalnością, bo zwiedziłeś całą Holandię.
No tak. No tak.
E, także no słuchaj, no mi pozostaje życzyć ci dużo, dużo szczęścia w dalszym, że tak powiem, e, w dalszej trasie twojej.
<laughs> W trasie.
Mam nadzieję, że no serio się odbijesz i ja za chwilę wezmę sobie na pewno od ciebie twój numer telefonu. Um, powiedz mi, jak długo jesteś już w Amsterdamie?
W Amsterdamie? Dzisiaj przyjechałem.
A tak czy najczęściej w jakiej miejscowości przebywałeś?
Ale tak najczęściej to... To jest, czekajcie. Utrecht i ten, i Rotterdam.
Słuchaj, a powiedz mi, jak wyglądały, um, byłeś w jakimś związku tutaj albo w Holandii, albo w Polsce?
No, byłem, byłem jak w związku właśnie z kobietą. Tego związku nie chcę w ogóle <laughs> przypominać, bo to była katastrofa, a nie związek. O kurde. To był, to był związek z wielkimi górami do przejścia. To tych gór się nie dało przejść niektórych, nie, nie, nie.
No ja nie, nie wiem, nie wiem, no to ja w takim razie nie będę pytał o szczegóły, ale no rozumiem, że było grubo.
<laughs> Nie chcę o tym gadać nawet, nie. <laughs> No, grubo było, no.
E, czyli nie zamierzasz się jakby na razie związywać z kobietami?
Nie, nie, nie chcę, nie, nawet, nie chcę nawet numer telefonu od żadnej kobiety.
Rozumiem.
Jak na razie nie. Na razie to pierw siebie muszę ogarnąć, a potem mogę popatrzeć na kogoś innego.
Aha, no tak, to jest jakby, priorytety leżą, priorytety leżą u Ciebie dobrze, to na pewno.
To jest mój priorytet, tak.
Także ja, ja spodziewam się no, dobrego. E, czyli ile dokładnie będziesz na ulicy, jeżeli w poniedziałek podejmiesz pracę?
Jeszcze dzisiaj, no dzisiaj.
No tak, ale w sumie od początku Twojej bezdomności, odkąd trafiłeś?
Od początku mojej bezdomności, no to już dwa miesiące.
Czyli po dwóch miesiącach jakby pozbierane i z powrotem.
No, po dwóch miesiącach, no. No tak.
Były jakieś pokusy na ulicy?
No, były, były, no. Były takie pokusy, że jakby nie barka. Przypominamy do, do wszystkich bezdomnych Polaków, których nie mają dokumentu, najlepiej zgłosić się do Barki. To jest fundacja, która pomaga ludziom transportem do Polski, biletom, bilet płacą, płacą za paszporty, wyrobienie paszportu. Czeka się paszport dwa tygodnie, dostaje się tymczasowy, potem się dostaje stały. Są siedziby w, w Gołdzie, w Rotterdamie, w Amsterdamie i jeszcze w jakichś większych miastach.
Czyli w większych miejscowościach można,
Tak. Można udzielić u nich pomocy.
można otrzymać pomoc od bar.
W zimnych, w zimnych, jak jest zimno, w nocy po, poniżej, poniżej zera stopni, to są po prostu noclegownie też takie.
Aha, czyli można też ewentualnie spędzić noc w ciepłych warunkach.
Po prostu mają, dawa, dawają nocleg, tak, tak.
Jak to dalej wygląda?
Tak, bo ja już, ja już skorzystałem z tego.
Czy korzystałeś z czegoś, z czegoś takiego?
No tak, korzystałem z tego w Gołdzie.
Często?
Nie, no w Gołdzie skorzystałem, bo jak były zimne, zimne dni, no to my nie mieli gdzie po prostu spać, no i sama policja nas po prostu zawiozła do tam, do tego przytułku i tam my spali. Tam my spali, tam my dostali śpiwory, wszystko my dostali, wyżywienie, mogliśmy się wykąpać, ubrania my dostali.
I wszystko było darmowe?
Tak, wszystko było darmowe.
Okej, no to to jakaś...
Tylko ludzie po, po alkoholu nie, mogli, nie, można, nie mogli przychodzić, no a bywali tacy, że po prostu przychodzili. Potem wylatywali na jeden, na jeden dzień na karę, na dwa dni na karę.
Aha, czyli jeżeli jakby przyszli pod wpływem, to wtedy trzeba było...
No tak. No to wtedy zawracają im, no.
Wtedy, wtedy, wtedy zostali gdzieś tam odhaczeni na liście, że, że nie chcą takich, takich ludzi widzieć tam u siebie.
Tak, dokładnie.
Rozumiem. Słuchaj, chciałem Cię zapytać jeszcze o pracę, jaką będziesz wykonywał na terenie Niemiec.
Na odlewni świń, krów. Na odlewni krów. Będę czyścił, czyścił maszyny, maszyny z, z mleka krowiego i będę miał darmowe zakwaterowanie, darmowy posiłek, tylko do sklepu piętnaście kilometrów z buta. Ale to nie jest żadną przeszkodą.
No nie, możesz sobie robić zakupy jakieś tam.
To nie. No.
E, posiadasz też prawo jazdy?
Już, mia już miałem historię. Nie, prawo jazdy nie mam. Nie mam prawa jazdy.
Czyli trzeba będzie rowerkiem na zakupy.
No nie, no pieszo. piętnaście kilometrów to nie jest dużo. Przeszedłem sześćdziesiąt. W jedną stronę.
No miałeś ostatnie dwa miesiące sporo czasu na to.
No naprawdę, no. Musiałem, bo musiałem, pociąg mi ostatnio uciekł, to musiałem z Gołdy musiałem do Hagi iść pieszo. To dopiero było wyczyn.
Ile czasu, ile czasu ci to zajęło?
czterdzieści kilometrów, osiem godzin. <laughs>
osiem godzin, czterdzieści kilometrów?
No.
<laughs> No to ci powiem, jesteś...
Po, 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 pobłądziłem jeszcze, bo mi nawigacja przestała działać, bo to były problemy. Jak się ściemniało, auto nie jechało, a ja żadnej, żadnej latarki, telefon, telefon rozładowany i kto jest w czarnej?
<laughs> Mam nadzieję tylko, że nie szedłeś po autostradzie.
<laughs> Nie.
<laughs> Okej, to przynajmniej tyle. No dlatego ci też zajęło to tyle czasu, bo jednak drogami bocznymi zawsze jest dalej niż, e, <laughs> niż bezpośrednio.
No.
E, powiedz mi, e, jesteś w stanie powiedzieć, jaki zarobek plus minus będziesz otrzymywał e, za swoją pracę?
dwa tysiące dwieście netto euro.
dwa tysiące dwieście?
Tak, plus czterdzieści euro dziennej diety.
Plus czterdzieści euro, czterdzieści euro dziennie diety.
No. No. Netto. No dwieście euro diety tygodniowo.
Okej, no to nie jest najgorszy zarobek. E, jak znalazłeś tą pracę?
Przez Facebooka.
Na grupach facebookowych jestem na praca, praca Niemcy, praca dla Polaków w Holandii, też na niektórych grupach też właśnie jestem bezdomni, bezdomni w Polsce, co po prostu też się ogłaszają, że po prostu czy wyprowadzić psa, czy coś takiego. Dużo, dużo jest takich ofert tam. Dużo jest grup takich już stworzonych.
Rozu- rozumiem. E, powiedz mi, a sprawdzałeś tą firmę? Czytałeś jakieś komentarze na temat tej firmy?
To nie jest firma, to jest, to jest facet po prostu, który ma, który ma swoją stadninę świń, stadninę koni, stadninę krów i po prostu on po prostu potrzebuje ludzi i bezpośrednio jest umowa z nim.
Aha, okej, czyli szukałeś typowo bezpośrednio pracy, e, ale u kogoś, kto, kto zapewnia też e, jakby samą pracę i, i zakwar- zakwaterowanie.
Od razu, od razu pod Zeit firmę, tak. Od razu tak. Tak. Tak.
E, czy za zakwaterowanie musisz, od, musisz również płacić coś, czy...
Mam ok okres... Nie. Za zakwaterowanie nie. Za...
Czyli to już jest jakby wliczone w twojej stawce, że nie musisz za to płacić, a dodatkowo dostajesz diety.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
Okej, to nie jest jakiś tam najgorszy, że tak powiem, e, deal. E, mam nadzieję, że to jest też prawda, e, że, że nie robi cię ktoś też w konia, bo wiadomo, jak to czasami przez internet, przez Facebooka jest.
No, nie no.
Mam nadzieję, że to, to jest wiarygodne. No mi pozostaje życzyć Ci no, dużo, dużo powodzenia i, i no, jak najwięcej szczęścia. No i tak jak wspomniałem, wymienimy się za chwilę numerami, a ja postaram się za parę tygodni do Ciebie odezwać. No i sprawdzimy, jak, jak, jak to wygląda, czy to wszystko się powiodło, co, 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 o, o czym opowiadaliśmy. No i tak jak mówię, jeszcze raz szczęścia i do następnego razu, mam nadzieję.
<laughs> No, do następnego. Normalnie.
Dziękuję bardzo widzowie, pozdrawiam Was. Chciałbyś może jeszcze kogoś pozdrowić?
<laughs> Całe Siemianowice. <laughs> No, bo...
Całe Siemianowice Śląskie. Kogoś specyficznie, czy po prostu całą miejscowość?
Nie, całe, cała miejscowość, bo za dużo ich jest.
Okej, rozumiem. Jeszcze raz dziękuję bardzo. Trzymaj się i powodzenia.
Nara. <laughs>
Trzymajcie się. Pozdrawiam.
Dobra, ciek bajera.